No Boże, to znowu... Ania? Hello?
Hejka, masz wolny czas dzisiaj o osiemnastej?
No mam.
Oto super, to przyjdź do mojego domu. Doka na imprezę z okazji, że dziś jest pierwszy kropka grudnia.
No wiesz, nie lubię świąt, bo już się udać mnie działo, ale okej.
To do zobaczenia, pa.
Papa! Dobra, idę się zbierać. Nie, mój telefon! Pierwszy grudzień, a mój telefon już jest poszkodowany.
Dwa godziny później.
No wreszcie jestem... Elo, jestem pierwsza?
O hejka, tak, bo przyszłaś nawet przed osiemnastą.
No bo wiesz, w domu se rozwaliłam trochę telefon, mama mnie zdenerwowała tymi drog świętami, więc sobie pomyślałam, że to czok przyjdę tu szybciej, bo bym tam nie wytrzymała.